Hejka, cześć, jestem Mokry, a dziś zagramy w Top Model o V-Dolce. Zanim jeszcze zaczniemy, pamiętajcie o wpisaniu kodu mokry w sklepie oraz o zostawieniu subskrypcji, bo coraz mi brakuje do 4000. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, o co chodzi w Top Model, to polega to na tym, że ja wybieram najlepsze połączenia spośród kolejki i one przychodzą do następnego etapu, a zostanie jeden zwycięzca. Myślę, że już wiecie, o co biega, więc zaczynajmy. Dobra, wejdź pierwsza osoba i oceniamy. Ej, tutaj jest fajnie, taki bardzo czerwony, taki smok. Dobra, możesz przejść. Następna osoba to jest Iconic. Czy tu bym przepuścił? Tu raczej nie, tu mi się tak średnio podoba. Ale ten glow jest naprawdę bardzo fajny. Możesz przejść, możesz przejść. Kolorystycznie tu fajnie pasuje. Dobra, przejdź. Czy to bym przepuścił? Jak na tą rundę okej, ale nie wiem, czy na następne etapy będziesz mógł przejść. Następna osoba, bandytka. Ej, to jest fajnie, dobra, przechodzisz. Proszę pokazać kilof. Wiesz co, mi ten plecak mega nie pasuje, ale no taka bardzo agresywna pani, <laughs> więc możesz przejść. Tutaj ewidentnie nie, jakby tutaj jest dosyć słabo. Jakby kolorystycznie nic nie pasuje, ale skin bardzo ładny, więc na razie przepuszczam, no ale już tak naprawdę możesz wiedzieć, że na następne etapy się nie uda. I tutaj jest bardzo tryhardowo, ładnie, tylko bym zmienił backbling, bo jest taki dosyć średni, ale możesz przejść. Co tutaj mamy? Tak bardzo różowo, dobra, przechodzisz, bardzo lubię różowy. Możesz przejść, możesz przejść, według mnie bardzo fajne. Ej, dobra, tutaj też jest tak wodniście, powiem, też bardzo fajnie, możesz przejść. Czy tutaj bym przepuścił? Nie, ten skin mi się mega nie podoba, bardzo nie lubię tego <laughs> skinu. A tutaj jest pani Pumcia, która no jakoś to pasuje, dobra, przejdź jak na razie. Tutaj nic nie pasuje prawie do siebie, na przykład ten żółty kolor jest znikąd tak naprawdę. No ale fajnie w sumie to wygląda, dobra, możesz przejść. Proszę się pokazać. No nie wiem, ja bym tu zabił. Dobra, ustawiacie się jeszcze raz i zaczynamy następny etap, w którym już oceniam dosyć krytycznie. Pierwsza osoba na drugi etap i tu mi się mega podobało, tu możesz przejść według mnie. Następną osobą jest Bright Bomber, która też naprawdę bardzo fajnie ma tutaj, bardzo fajne połączenie ma. Glow też może przejść jak na tą rundę. Ale czy tutaj bym przepuścił? Tam jest bardzo podobne połączenie i to jest chyba gorsze.
By musiał je zobaczyć teraz, takie wodniste. Nie, to jest właśnie lepszy chyba. Dobra, możesz przejść, możesz przejść. Tutaj mi bardzo nie pasuje backbling, jakby, no te złoto jest znikąd, ale przejdź, przejdź, przejdź. Następną osobą będzie motocyklistka, która jakby czerwony pasuje do siebie, ale czy dobrze to wygląda? Nie za dobrze to wygląda, ale no jeszcze przejdzie, no bo pasują kolory. Proszę pokazać kilo. A, to pamiętam, to jest bardzo fajnie, możesz przejść. Ale tutaj na przykład panie Pumci bym już nie przepuścił. Koronki też już na tą rundę bym niestety nie przepuścił. Tutaj też nie pasuje backbling, więc też bym niestety nie przepuścił. No tutaj jest bardzo podobne połączenie i właśnie nie wiem czy... Jakby to nie jest to samo. Dobra, niby miałem cię zabić, ale przejdź, bo jest nawet fajnie. Pani złodziejka, mi mega się podoba te takie pasy z tyłu. Możesz przejść, możesz przejść. I tutaj bym nie przepuścił. Proszę nie uciekać. Dobra, ustawiacie się jeszcze raz. Teraz jest trzeci etap, w którym naprawdę będę już krytycznie oceniał. Więc panią Pumcie niestety bym już nie przepuścił. Tutaj też bym już raczej nie przepuścił króliczka. Tu jest fajnie, więc możesz przejść w sumie. Tutaj też bym przepuścił, bo skin naprawdę bardzo fajny. Ale na tą rundę bym już nie przepuścił, chociaż kolory są dopasowane, ale ogólnie ten skin tak średnio wygląda z tym. Ej, ten glow naprawdę bardzo fajnie tutaj jest potrzebny, ale kill off i plecak to jest niestety zestaw, więc już na tą rundę będę zabijał. Dobra, a więc pani bandytka, która ma naprawdę bardzo fajny plecak, przez który dobrze to wygląda, więc możesz przejść. Tutaj Pumo, droga, już niestety ten plecak nie pasuje, więc na tą rundę już zabiję. I ostatni skin, który jest totalnie epicki, jeśli chodzi, chyba może wygrać, chociaż nie wiem, bo reszta jest naprawdę bardzo fajna, więc możesz przejść. Dobra, więc ustawiacie się jeszcze raz, no i co? No i następny etap. Dobra, więc pierwszy skin według mnie jest naprawdę bardzo fajny. Według mnie możesz przejść. Tutaj na tą rundę już bym chyba nie przepuścił tego, bo już tu naprawdę jest mocno oceniana. Ale pani bandytka naprawdę dobrze wykombinowała, to bardzo fajnie prezentuje się, więc możesz przejść. Tutaj już Bright Bomberki bym niestety nie przepuścił i zostają nam dwie osoby. Proszę nie uciekać. I chyba według mnie całość lepiej wygląda u tej pani, ale czy to jest zestaw? Nie, to nie jest zestaw. I to pani wygrywa tutaj nasze 500 fałdolców, więc gratulacje, nie wiem jaki masz nick, ale proszę mnie zabić. No a więc wygrał Warsome Hyper. Jeszcze raz gratulacje. Jeśli chcecie, by seria Top Model była kontynuowana, to dobijcie 100 łapek w górę. Hejka, cześć!